Chciałabym wszystkim podziękować za życzenia urodzinowe. Bardzo mi miło. Dziękuję. Cześć, witam się w kolejnym odcinku. Coś tu się wydarzyło, ale działka nie zrobiła dobrego gniazda. Ale są młode schowane, bo coś widziałam, że się rusza. Zaraz zobaczę, co tu się wydarzyło. Tylko nie wiem, czy ona wykociła wszystkie, bo tak jakoś dziwnie to wszystko wygląda, a przyjechali goście, to nie wiem. Na razie leży tutaj. Dam jej na razie spokój i zajrzę sobie do niej później trochę. No bo tak sobie leży, a tak to wygląda trochę dziwnie, ale tutaj się coś ruszało. Więc zaraz jak się trochę sytuacja uspokoi tutaj, to jej zajrzę. Dobra, sprawdźmy, co tu się wydarzyło. Ojejku, chyba powinnam flesza włączyć, ale są. Są małe pędraczki. Zaraz tutaj zrobię porządek, bo tutaj widzę. A już leży ten, dobra. Tak, tu jej chyba to... A, tu chciała. Sobie dziwnie zrobiła. A tutaj je wsadziła. Dobra. W tym miejscu jej to zostawię. Tylko przejrzę i tutaj tą słomę chyba jej trochę przesunę. Nie chcę jej za dużo ten, bo to pierwiastka, ale ważne, że je ma pochowane. Dobra, włączamy sobie flesza. Stawiam kamerkę, tylko nie wiem gdzie. No dobra, tu ją położę. Pierwszy. A gdzie uciekasz ty? Drugi, jaki maleńki. Bardzo malutki drugi. Trzeci. Ale śmiesznie ten. Ciekawe, czy przejdą. Trzeci. Czwarty. O.
Uważaj, bo ciocia jak zejdzie, to cię uderzy, tak?
4. 5. O, zobaczcie. Z pełnobarwnej samicy co wyszło. Słabo. Ciekawe, czy się jeszcze wybarwi. Raz, dwa, <laughs> trzy, cztery, pięć. Sześć. 7. 8. Ojejku.
Dziewiąty. Ten duży. Dziewiąty. Dobra, mamy 9 młodych. Tu jeszcze coś jest. O, widzicie? I dlatego warto jest sprawdzać gniazda. I to po 2-3 dniach się rozkładało i samiczka by już sobie gniazda nie sprawdzała absolutnie w ogóle. Czyli wszystkie młode by padły. Dobra. Damy tu trochę tego puchu, żeby miały ciepło, bo tak zrobiła jakoś koślawo to gniazdo. Tu dorzucimy, żeby nie wylazły. Już chowamy, żeby nam nie zmarzły. O. Dobra, dobra. Tutaj jest jeszcze puch. To jej zasłonimy, żeby nie zmarzły nasze maleństwa. No, ładnie się narwała. Jak na tą pogodę i tak jest ciepło, to dosyć jest ładnie, bo to i tak pod gniazdko szykowała ten puszek, bo tutaj chyba też miała mieć, ale dobrze. Tutaj trochę dosuniemy, żeby miały jednak to gniazdo. No niestety muszę je trochę tutaj poprawić i mam nadzieję, że nic tutaj dziołcha mi nie porzuci. Tak zrobimy, o. No niepotrzebnie aż tyle tu grzebie, ale chcę, żeby je odchowała. Dobra, to zabieramy. To coś razem z tym młodym. Tak, wykociła się tutaj, bo widać krew. Fajnie, że w jednym miejscu. Dobrze. Bardzo ładnie. Udało się. Mamy 9 młodych i teraz zobaczymy, jak ona będzie odchowywać. Już jej nie grzebię. Chwilę poczekam, niech zapach zejdzie mój. I tak się jej natarłam, ale niech jeszcze zapaszek zejdzie. Po tych całych tragediach, co się ostatnio wydarzyły, to jest najszczęśliwsza rzecz dzisiaj. A dzisiaj jest 15. Samiczka przenosiła 2 dni. Tak, bo ja na 13, a dzisiaj 15, więc się wykociła. Ale dobrze. Całe szczęście, że wszystko się udało i teraz oby tylko wykarmiła, bo to najważniejsze. No i jeszcze zapomniałam wam dodać, <laughs> że tutaj tak odstawała ta decha, bo to nie deska, tylko jakieś, nie wiem, gówno, nie wiem, jak to się nawet nazywa. Że musieliśmy to z tej strony i z drugiej strony przykręcić dechami, żeby tego nie poobgryzały i sobie nosków tam nie wkładały.
Więc teraz już będzie miała dziołcha ładnie. No i dziołcha ma tutaj od spodu. No trochę nie fajnie, tutaj będą bobki, ale przynajmniej nie będzie już nic spadało na sam dół. A to się zawsze jakoś tam wyczyści albo coś tutaj, nie wiem, coś tutaj jeszcze też wykombinuję, żeby nie wpadały. No i jak zdążyliście zauważyć, mamy też intro na kanale. I myślę, że na razie będzie to tymczasowe intro, bo jeszcze nie zrobiłam jego do końca, więc zrobiłam go na odpierdziel, tak żeby sprawdzić w ogóle i na razie mi się podoba, więc będzie takie intro. Z czasem zrobi się lepsze. Oj, z czasem na pewno zrobi się lepsze, bo to jest takie słabe, ale no, ale jest. <laughs> A my właśnie będziemy działać z drzwiami i będą już tutaj klatki skończone. Będzie super. Tutaj samczyka z tej klatki przetransportowałam na dół. No, bo trochę z tego dachu się jednak nagrzewa, a nie chcę, żeby się męczył w lato. Więc na razie póki jest miejsce, będzie sobie na dole. No i tutaj powstały już kolejne drzwi. Tutaj fajnie, bo są większe niż te pozostałe na górze, co są. <laughs> W końcu się udało. A jeszcze zostało tutaj. I tutaj na górze to już jutro się zrobi i będzie fajnie. Właśnie sobie posprzątałam jego klatkę. Już mu zamontowałam poidełko i teraz nie będzie miał problemu z piciem, bo ma o wiele wyżej niż tutaj miał. Więc to zaraz wyleję. A jemu już nalałam świeżej wody. Więc fajnie. Już właściwie te drzwiczki też mogę ponumerować. <laughs> Zaraz tutaj ogarnę samiczce. Na razie sprzątam tu na dole, bo tyle wyleciało od niej. No więc teraz już nie będzie od niej wylatywać. Jest dziury zaszczelnione. I już teraz posprzątam i będzie fajnie czyściutko. Zaraz jej też ogarnę i dostanie świeżą słomę. Już będzie miała ładnie czyściutko. No i się rozpadało. <laughs> A ja sobie jestem pod daszkiem. I fajnie, bo mogę sobie na spokojnie tutaj przy królikach poogarniać, czy posiedzieć, czy cokolwiek tutaj zrobić i na mnie nie pada. To jest bardzo super sprawa. No i tak właściwie to pełnobarwnej samicy nie powinno się zostawiać po pełnobarwnej samicy. A ja zostawiłam pełnobarwną po pełnobarwnej, bo wtedy tego nie wiedziałam. A dlaczego? Ponieważ u srokaczy jest tak, że może przekazywać więcej pełnobarwnych w miotach. I faktycznie ta ma 5 pełnobarwnych i 4 srokate. I tam jeszcze jeden, co był nieżywy, to też był pełnobarwny. Czyli <laughs> lizawki się włączyły. Czyli generalnie się sprawdza ta teoria, jak na razie, ale dała mi bardzo ładne te srokate. Mam nadzieję, że je wykarmi, bo chciałabym je sobie zostawić. Zobaczymy. Na razie. No, na pewno będą na ocenkę.
I wtedy może będą na sprzedaż. Ale na razie niech odchowa. Nie ma co myśleć teraz o wystawach. Ważne, żeby ona to w ogóle odchowała, tak? Bo nie wiadomo, co może jej odwalić za jakiś czas. Ja się teraz generalnie na nic nie nastawiam. Przez to wszystko, co się stało, te wszystkie samice, które miały się wykocić, nie wykociły, które padły. Także na razie cieszę się tymi maluszkami. <laughs> I tymi, które mam nadzieję, że odchowa młodziutka. A! Moje włosy to nie siano. Jakie cieplutkie. Halo, to nie jest siano. Wie co, ta cała banda zawsze do mnie przylatuje. No wszystkie jak się patrzy. A tam jest moja rodzynka, ona nie lubi. <laughs> Oj. <laughs> Ona od samego początku tak nie lubi kontaktu z człowiekiem, tak jakby to ująć. A nie wiem, nic jej nigdy nie zrobiłam takiego, żeby się na mnie pogniewała. No, cześć. Już ładnie posprzątane, więc teraz będzie sobie siedziała w czyściutkim i już jej nic nie będzie spadało na dół. No, a teraz lecę z kolacją i na dzisiaj już koniec ogarniania. <laughs> Przesiaduję teraz z królikami. Mówię, że tak, pamiętam, że robiłam tak z moją młodą, z tą, co mi teraz padła niedawno. I ona była właśnie tak przyzwyczajona do mnie, bo cały czas z nią siedziałam. <laughs> Od malutkiego pyrtka. Ją brałam, jak miała 3-4 miesiące i cały czas tak z nią siedziałam, bo była straszna zołza mała. <laughs> No, teraz jestem u samczyka. Trochę potrwa, zanim się przyzwyczają do mnie. Zobaczcie, jak leje. I kurde, patrzcie, co tutaj się dzieje. Wszystko mi z tej plandeki ścieka.
Przepraszam, nie moja wina, że pogoda mnie zaskoczyła i nie zdążyłem zrobić tego, co miałem zrobić. No.
<laughs> Tak.
Dach się nie zrobił, bo żona zmienia koncepcję co 5 minut.
Nieprawda, nieprawda.
No tak!
Dobra. O, błysło się.
Hello?
W ogóle jest u nas burza i zobaczcie, tu jest porażka i musiałam samiczkę dać tam, bo tam jest taki daszek i nie pada na nią.
Jeszcze się podnieść. Biedny. Serio, Krzysiu, biedny. Sobie chyba cały tam jak
No i wczoraj była taka ulewa, że po prostu masakra. Lusia ma wszystko mokre. Tutaj samiczka też wszystko, totalnie wszystko mokre. Porażka. Widzicie? Wszystko mokre. Tu też wszystko mokre. Masakra. Ale dobrze, że byłam na dworzu, to mogłam je przenieść tutaj. I działchy poszły pod mój plastikowy daszek.
No i ogólnie to chcieliśmy robić z papy dach, ale nie wiemy, czy przypadkiem nie dostaniemy blachy po prostu z odpadów od kogoś, więc zawsze to trochę taniej i fajnie, bo króliczki będą wtedy miały już spokój z deszczem. Będą mogły sobie bezpiecznie być na swoich klateczkach. No a Luśka to miała mieć ostatni termin na wczoraj. Wczoraj był 15, a dzisiaj jest 16 i na razie nic tu się nie wydarzyło. Znaczy nie chciałam jej w ogóle przenosić, no ale jak już tak zmokła, jak już tam było tak mokro, no to ją tutaj dałam. Na razie wszystko ok z nią, ale nie wiem, czy ona w ogóle kotna jest. Wczoraj gniazda nie sprawdzałam. Dzisiaj tylko zajrzę zobaczyć, czy tutaj wszystkie żyją, czy karmi. One są dwudniowe, maluchy. Cieplutko mają. I nie wzięłam statywu, więc wam nie pokażę, tylko sobie przejrzę na szybko, czy wszystko z nimi w porządku. I zaraz dam wam znać. No i tylko wspomnę, że się wybarwiły. Zobaczcie, już mają ładne pręgi. Więc wszystko z nimi w porządku. Już nabrały kolorów, przeszły ładnie swoją barwą, więc fajnie. Wszystkie karmi, a chciałam wam tylko pokazać właśnie, jaka jest różnica w wielkości tych maluchów. O, niektóre są naprawdę tyciuśkie. Dobra, chowamy. Tak, 5 pełnobarwnych i 4 srokata, ale zobacz, to jest normalnie kruszyna. Kruszyna. Maluchy pochowane. Teraz zajrzę dopiero za 2-3 dni, bo na razie widzę, że wszystko jest w porządku. Tylko będę patrzeć, czy po prostu nic tutaj nie wyjdzie w razie czego. <laughs> Tak jak to tamta samiczka za każdy miot prawie. Jednego za cyca wyciągnie. Poprzednio tak miałam i teraz tak miałam. Z tym miotem. Dobra. Tutaj dziołcha czeka. Tak, dziołcha. Już ci zaraz tam daję do maluszków. Ty to masz taką gęstą okrywę, że nawet nie widać, że się narwałaś. <laughs> Twoja matka jak się obrywała, to masakra. Dobra, tu samiczce dzisiaj posprzątam. Póki nie pada, bo później ma padać resztę dnia, więc zaraz się zabieram za lekkie porządki. Tutaj samiczce, ale to już w jej obecności dam jej słomy, bo tutaj ma <laughs> skrajnie, bo wszystko tutaj dała. Ale dobrze. Na razie to wygląda w porządku. Mam nadzieję, że już tak zostanie.
No i chyba mi starczy materiału już na filmik, więc zaraz Wam go skręcę. A dla samiczki mam mały prezencik. Już sobie przyszykowałam. No, teściu kupił marchewy i sobie odkroił to <laughs> natkę, więc zaraz jej dam. Mam tam jabłuszko. No trochę szpinaku mi zostało, to też jej dam. No, zaraz będzie sobie chrupać, żeby nie niuchała zapachu mojego. I zaraz już tutaj ją wpuszczam. I tak wiecie co, zaczynam się zastanawiać, żeby nie robić im przypadkiem wykotników. Jednak fajnie by było, klatki są duże i miałyby i tak sporo miejsca dla siebie. No i te nowe drzwiczki już też sobie ponumerowałam. Fajnie. Jeszcze tylko tutaj i tutaj. Ale to może dzisiaj mężuś po pracy zrobi. Albo z dachem będzie dalej walczył. Bo tutaj wczoraj tyle wody się nazbierało, że musieliśmy to podziurawić, żeby leciało tutaj, a nie w klatki. Chociaż i tak zobaczcie, jak to jest mokre. Porażka. No i co? Myślę, że w tym odcinku to wszystko. Dziękuję za oglądanie, dziękuję za wszystkie suby. <laughs> Możecie kliknąć dzwoneczek, żeby oglądać filmy na bieżąco. Trzymajcie się, hej!